Kilka sekretów Toca Boca. Najpierw musimy pójść. Zaraz wam pokażę. O, w to miejsce. Do szpitala na pierwsze piętro. Żebyśmy byli tutaj. Ojejku. I klikamy te wszystkie guziki. Tutaj w szafce. Tu. I to. Tutaj powinniśmy mieć diamencik. Tutaj takie. To jakaś kość połamana. Co można lasery wyłączyć. O. Właśnie tutaj takie tylko doktorka. Takiego dziwnego ogórka. Że musimy wejść do przedszkola. I tutaj właśnie w plecaczku jest taki diamencik różowy. I tutaj za obrazem jest takie dziwne coś właśnie. Nie wiem, co to dokładnie jest. Że tutaj jakby w tym sklepie z nartami, z wszystkim, to jakby tutaj na rurce, o tutaj właśnie na tej rurce. Zaraz wam pokażę. Tylko o. W tym miejscu, gdzie tutaj zaznaczam, na tej rureczce, właśnie tutaj to powinno być, że ten taki ludzik jakby ala. I że jeżeli się kliknie na to trochę menu na dole, to tutaj się otwiera, są mini burgerki i tam inne tam. No. Tutaj jest slime na podłodze. Pokażę wam gdzie. Tylko muszę coś. O tutaj powinien być. Dobra, dalej. Że powinniśmy iść tutaj w nocy, żeby była noc. Wziąć sobie papier jeden toaletowy, włożyć go i spuścić.
I powinien wam się pojawić duszek, tylko ja już go wzięłam i go dlatego nie mam. Powinniśmy iść do tego miejsca. Już pokazam strzałką. W tym miejscu na drugie piętro. No. I tutaj za tym obrazem jest taka mata. I idziemy na pierwsze piętro. Jak jesteśmy na tym pierwszym piętrze, to stąd bierzemy tą kulę. Idziemy dalej na drugie piętro. I no, bierzemy tą kulę, tylko ja ją muszę tutaj znaleźć. No widzimy się, jak ją znajdę. Dobra, mam. I kładziemy obok. I będą to się działo takie czary. To się powinno. I powinno się kliknąć na tą matę. I pojawił wam się taki duch. I to można sobie wywalić. To jest taki duszek. No. Że tutaj obok, jakby za tym obrazkiem jest taka statuetka. No, jest taka statuetka. Że jak tutaj jesteśmy, nie? Tutaj odsłaniam tą kulkę. To są takie drzwi. I tu jest taki właśnie stworek. No i jeżeli pójdziemy tu i tutaj w szufladzie są dwa takie slajmy. Mega fajne. Że jeżeli wejdziemy do dentysty i weźmiemy szczoteczkę, będziemy szorować jej zęby, to w końcu nam się pojawi taka myszka, taki biały diament. Dalej trzeba coś tutaj, o właśnie. Musi być noc. Musimy kliknąć tą jakby o to. I tu mamy taką wróżkę. Jakby, no, zębową. I tu gdzieś, o, i tu jest taki ząbek, taki świecący, jakiej damy do zjedzenia. No nam wypluwa pieniążki. Też mega fajne, przydatne. Ale to działa z każdym ząbkiem. Jak damy jej byle jakiego zęba, to to będzie działało. Byle jaki ząbek.